Czołem, kochani, witam was serdecznie w drugiej godzinie. I tutaj teraz w najlepszym programie, zaraz będzie lekcja niczego, będzie eskatv News i będzie można wygrać 1000 zł. Jak ktoś nie wie, jak wygrać 1000 zł, to wysyła SMS-a o treści hajs na 72 101 i wygrać może sobie 1000 zł. Jak się nazywają urodziny Oli Kot?
Bo tylko
Wiesz, jak się nazywają urodziny Oli Kot?
Pepkowe. Ale co mam teraz zaśpiewać?
Singiel pierwszy. Drodzy Państwo, wyjątkowo w najlepszym programie Pępek Oli Kot, siadaj Ola, daj ten pępek, zaśpiewa. Ja tu mam specjalny mikrofon, do którego będzie śpiewał Pępek Oli Kot. Proszę bardzo. I będzie pierwsza piosenka. No, uwaga!
Ty śpiewasz czy ja?
Nie, no pępek śpiewa, dawaj, no pępek. No.
Jestem sobie pępek, la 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 la. Idę sobie na spacerek, la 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 la.
Uwaga, teraz naprawdę. Uwaga! Dziękujemy ci, Pępek! Było dobrze, jedziemy dalej, booom! Ciepło.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie, a...
Więc 1000 zł zostaje teraz tutaj u Oli Kot, niech go trzyma bardzo dobrze. Jutro będą dwa do wygrania, bo nikt dzisiaj 1000 nie wygrał i możemy jechać. Wygrywa niestety. Jest tam wynik, bo nie widzę.
No kto wygrywa?
Pępek.
Zobaczymy te wyniki czy nie?
Pępek.